W naszej organizacji mamy 18 klubów. One działają na terenie województwa warmińsko-mazurskiego od Gołdapi po Elbląg.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Katarzyna Wirchanowicz, dyrektor regionalny Olimpiad Specjalnych i Lilianna Młynik, trenerka. Dzień dobry, drogie panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, żeby trochę powiedzieć i w najlepszym rozumieniu tego słowa zareklamować inicjatywę, jaką są Olimpiady Specjalne. No to słowo się rzekło, powiedzmy, pani dyrektor, co to jest za pomysł tym wszystkim, którzy nie słyszeli jeszcze o tej inicjatywie?
Olimpiady Specjalne to jest stowarzyszenie generalnie ogólnoświatowe, natomiast w Polsce działamy już od ponad 50 lat. Jest to organizacja, która skupia przede wszystkim zawodników i osoby z niepełnosprawnością intelektualną, ich rodziny i trenerów, którzy trenują na co dzień tych zawodników, przygotowują ich do zawodów sportowych, ale przede wszystkim dbają o ich rozwój społeczny, psychiczny i fizyczny.
Reprezentujecie oddział warmińsko-mazurski. Jak duża i silna jest ta grupa?
Oddział Regionalny Warmińsko-Mazurskie działa od 30 lat, także też już mamy bardzo bogatą historię. W zeszłym roku obchodziliśmy swój jubileusz. W naszej organizacji mamy 18 klubów. One działają na terenie województwa warmińsko-mazurskiego od Gołdapi po Elbląg. Skupiamy 600 ponad zawodników, czyli trenujemy na co dzień ponad 600 zawodników. Są to zazwyczaj uczniowie podopieczni specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych z terenu Warmii i Mazur bądź domów pomocy społecznej. No i mamy ponad prawie 200 członków, więc jest to naprawdę silna grupa członków, wolontariuszy, którzy na co dzień zajmują się sprawami naszych zawodników.
W olimpiadach specjalnych uczestnictwo można mieć, brać udział od 8 roku życia aż do, powiedzmy sobie, do czasu nieokreślonego. Jak długo ma się ochotę trenować i jak długo ma się ochotę przychodzić na treningi, brać udział w zajęciach. I też uczestnikami są również osoby, które już są absolwentami ośrodków szkolno-wychowawczych lub też nadal przebywają w domach pomocy i niektórzy mają nawet ponad 50 lat.
Mhm.
Pani Lilianno, jak wygląda praca? Chociaż tutaj to słowo praca pewnie nie jest najbardziej odpowiednie, ale taki kontakt z osobą niepełnosprawną, która poświęca swój czas, często właśnie także swoje zdrowie na to, żeby no, rozwijać się sportowo. Rozmawialiśmy sobie przed włączeniem sprzętu, który nas rejestruje, że no niejednokrotnie są to łzy, ale te łzy radości. Niesamowita jest to sprawa, po prostu.
No tak, ja muszę powiedzieć, że tyle łez właśnie radości takiej, które dają takie szczęścia, które ja osobiście wylałam przy olimpiadach specjalnych, to nigdzie indziej to mi się nie zdarzyło.
Bo rzeczywiście są takie przypadki, które chwytają mocno za serce, jakby choćby taki widok naszej reprezentacji polskiej maszerującej w defiladzie na zawodach rangi ogólnopolskiej na przykład, gdzie przodem idą trzy nasze panie prezydentowe, które prowadzą, więc tam łzy po prostu z wzruszenia same lecą. Czy też takie widoczki na zawodach fair play, kiedy zawodnik naszego województwa podczas zawodów biegowych miał pewną wygraną i odwrócił się do tyłu i zobaczył kolegę. Najpierw go zachęcał, krzyczał szybciej, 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 a potem zwolnił, poczekał na niego i razem biegli na metę. Więc takie widoki naprawdę bardzo trudno zobaczyć wśród innych zawodników.
Powiedzmy, jakie dyscypliny te osoby uprawiają. Wiem, że ich jest cała masa, ale jakieś przykłady.
Cała masa. Ja jestem trenerką bocze i badmintona. Wcześniej również byłam trenerką dyscypliny, która nie jest oficjalną dyscypliną olimpiad specjalnych, ale jest programem przy olimpiadach specjalnych. MATP, która jest przeznaczona dla osób, które są niepełnosprawne intelektualnie w takim stopniu, że trudno byłoby im zrozumieć oficjalne przepisy olimpiad specjalnych, albo też niepełnosprawne w stopniu fizycznym, w takim sposób, że nie potrafiłyby w oficjalnych dyscyplinach wziąć udziału. I to jest coś, oni tak bardzo przeżywają te zawody. To są specyficzne zawody, nawet inne niż wszystkie inne, nawet w olimpiadach specjalnych.
Pani dyrektor, cała masa wydarzeń rokrocznie organizowana przez Olimpiady. 2023 rok nie jest wyjątkiem. Powiedzmy, co szykujecie, tak pokrótce, bo wiem, że ten kalendarz jest bardzo pełny.
Dokładnie. Kalendarz jest bardzo wypełniony. Dla nas jakby najważniejszym w tym roku wydarzeniem to jest udział naszych zawodników w Europejskich Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie w czerwcu. Z naszego oddziału jedzie 9 zawodników w dyscyplinach badminton 2, 1 judo i drużyna koszykówki razem z 3 trenerami. Jesteśmy bardzo dumni, że taką reprezentację będziemy mieli na tych zawodach europejskich. Natomiast my jako oddział będziemy organizowali 13 zawodów na terenie naszego województwa i będą to gimnastyka, jazda konna, judo, regaty kajakowe, MATP właśnie, o których mówiła tutaj koleżanka. Oczywiście zawsze się włączamy w tygodnie europejskie piłki nożnej i koszykówki, więc też te dwa turnieje. Nowością dla nas jest turniej trójboju siłowego. Będziemy w tym roku pierwszy raz w Kętrzynie organizować takie zawody. Badminton i łyżwiarstwo oraz coś, co jest chyba mało popularne i może nieznane, bieg na rakietach śnieżnych. Także Cały przekrój dyscyplin, które kwalifikują naszych zawodników później do udziału w europejskich i światowych zawodach.
Drogie panie, być może słuchają nas w tej chwili potencjalni przyszli zawodnicy, być może ich rodzice albo krewni, którzy myślą sobie, o, może warto tutaj tego młodego albo nieco starszego człowieka zgłosić. Gdzie tych informacji o was szukać i jak się z wami skontaktować?
Na terenie Olsztyna działa jeden klub przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, więc zawsze można tam zadzwonić, dowiedzieć się i uzyskać informacje. Natomiast zapraszamy na naszą stronę internetową, ale przede wszystkim na nasz fanpage, bo tam mamy na bieżąco informacje z całego regionu, z oddziału, z tego, co się dzieje na co dzień u nas, jak działamy, co robimy. Są zdjęcia, są informacje na bieżąco. Także tak naprawdę Facebook przede wszystkim.
Rodzice biorą bardzo czynny udział w tych treningach, bo to są całoroczne treningi, których zwieńczeniem są zawody lub też obóz sportowy, na który się właśnie wybieramy i który chcemy zorganizować w tym roku. I proszę mi wierzyć, że tyle radości, sukcesów. Nasze dzieciaki nie zawsze mają możliwości odnoszenia sukcesów, nie w każdej dziedzinie. I ja pamiętam takie przykłady, że jak powiedziałam, zawsze jak wracamy z zawodów, ja udzielam informacji rodzicom, że jesteśmy w pobliżu, że zdobyliśmy to, takie miejsca i tak dalej. Więc jak zadzwoniłam do pewnej mamy, która rozpłakała się i powiedziała, nigdy nie myślałam, że moje dziecko zdobędzie w życiu jakikolwiek medal. I to jest właśnie to, czym chciałabym zachęcić do udziału w naszych zawodach, treningach, do przeżywania tej radości. Radości, którą całe rodziny przeżywają razem z naszymi zawodnikami.
O lepszą puentę się nie pokuszę. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moimi gośćmi były Katarzyna Wirchanowicz, dyrektor regionalny Olimpiad Specjalnych, i Lilianna Młynik, trenerka. Drogie panie, piękne dzięki za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.